A tu, proszę Państwa, Nysa 522, pogotowie ratunkowe. Według tego, co jest tutaj napisane. Auto jest, jak widzicie, po renowacji. Jest otwarte. Kolor boczków sugeruje, że to chyba oryginał. Poprawcie mnie, jeśli się mylę. Całkiem spoko zrobiona tapicerka. Nysa 522 karetka. O, tam będzie najciekawsze. Zaraz spróbuję się tam dostać. REK to Rzeszów. Ostrożnie. No nie ma to za dużo wyposażenia. Czyli nie jest to taka w pełni wyposażona. Może to tylko do transportu. Nie wiem, aż tak się nie orientuję. Ciężko mi też powiedzieć, czy to jest oryginał, czy nie. Tak sobie podróżował pan lekarz. Albo tu podróżował pan lekarz, nie wiem. A tu sobie podróżował pan chory. No drzwi są takie karetkowe. To może to oryginał. Jeśli macie taką wiedzę i potraficie to rozpoznać, to dajcie znać. A ja przenoszę się do tyłu, bo mam chęć otworzyć te drzwi. Są otwarte. Normalnie tego nie róbcie. Mówię o otwieraniu. Chyba że wcześniej to uzgodnicie z właścicielem lub kimś tutaj z obsługi. Ja to uzgodniłem i dlatego mam pozwolenie na otwieranie tych samochodów, ale wam bez pozwolenia no, nie polecam. Szanujcie cudzą własność. No to tyle z wnętrza Nyski.